Dobry. Kochani, dzisiaj kolejny odcinek serii odpowiedzi na Wasze pytania. I dzisiaj mam tylko jedno pytanie i będzie to taka dłuższa odpowiedź na to pytanie. Chodzi o rezerwy. Tak, czyli po co tworzyć rezerwy i kiedy w ogóle takie rezerwy należy tworzyć, w jakich kwotach, jakie szacować. Myślę, że to będzie dosyć taki popularny i, i temat dosyć no, częsty w naszych sprawozdaniach za rok dwa tysiące dwudziesty ze względu na, na sytuację, na pandemię. Być może będzie Wasza firma na przykład zmuszona do wypłaty odszkodowania. Oby nie, tak? Oby się takie sytuacje nie zdarzały, ale może się tak zdarzyć, że jakiś kontrahent pozwie Waszą firmę na przykład do sądu albo będzie szykował taki pozew. Być może z, ze względu na właśnie te pandemiczne różne sytuacje, te rezerwy będą częstsze w sprawozdaniach finansowych. No i trzeba będzie wiedzieć, jak w ogóle do tego tematu podejść. Po co my w ogóle tworzymy rezerwy i jakie one mają odzwierciedlenie w księgach. Oczywiście na, na początek zawsze warto zac- zacząć od, od bazy naszej, czyli naszych przepisów ustawowych. I ja będę tutaj się nimi posługiwać w trakcie omawiania tem, tego tematu. Czyli tak, mamy artykuł trzydzieści pięć d ustawy o rachunkowości i generalnie rezerwy, mówi, o nie, mówi ten przepis o tym, że tworzymy na pewne lub o dużym stopniu prawdopodobieństwa przyszłe zobowiązania, których kwotę można w sposób wiarygodny oszacować. To jest kluczowe, bo przede wszystkim tworzymy je na pewne lub o dużym stopniu prawdopodobieństwa. Jeżeli prawdopodobieństwo, ale o tym już mówi dokładnie standard numer sześć, jest mniejsze niż pięćdziesiąt procent, no to my tej rezerwy nie tworzymy. Tak kiedyś były in, inne było podejście, w tej chwili jest takie bardziej M S R-owe i ono zostało wyrażone w naszym standardzie numer sześć na temat rezerw, że tworzymy rezerwy wtedy, kiedy to prawdopodobieństwo ziszczenia się tego ryzyka powstania straty jest większe niż szansa na to, że straty nie poniesiemy. Czyli pierwsza rzecz, musimy ocenić prawdopodobieństwo. Jeżeli sytuacja jest pewna, ale nie znamy kwoty, to nadal mamy rezerwę, tak? Czyli tutaj musi istnieć jakiegoś rodzaju niepewność w postaci albo kwoty, albo no, prawdopodobieństwa ziszczenia się tego, te, tej sytuacji, tego ryzyka. Czyli jeżeli mamy wszystko jasne, no to oczywiście ujmujemy to w zobowiązaniach, tak? Jeżeli poręczyliśmy komuś kredyt i już bank wystąpił do nas o zapłatę, ponieważ dłużnik nie reguluje w terminie, no to jeżeli wystąpił, no to konkretne kwoty tam wynikają z tego wezwania i my już je księgujemy jako zobowiązania, a nie jako rezerwy. Oczywiście to nie znaczy, że nie będziemy dochodzili od dłużnika spłaty tych, tych zobowiązań jego w końcu.
Tak więc po pierwsze musimy określić stopień prawdopodobieństwa, po drugie przymierzyć się do oszacowania. I to w zależności od tego, na co tworzymy rezerwę, będziemy szacować w różny sposób. I teraz jak to można oszacować? Oczywiście może to oszacować aktuariusz na podstawie, w zależności od tego, co to będzie. Jeżeli to będzie na przykład rezerwa na przyszłe płatności w stosunku do pracowników, tak, to aktuariusz weźmie pod uwagę przeciętne dalsze trwanie życia, rotację w naszej firmie, wiek aktualny, tak, i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli to będzie na przykład odprawa emerytalna albo nagroda jubileuszowa, możemy to powierzyć aktuariuszowi. Możemy też oczywiście sami próbować to robić i ja takie pliki tworzyłam i pokazywałam tutaj na fanpage'u, także jeżeli kogoś to interesuje, może skorzystać. Myślę, że na stronie Superkurs też jest takie omówienie. Natomiast zazwyczaj tworzymy rezerwy w momencie, kiedy coś nam grozi, tak? Jakaś strata i teraz my musimy ją oszacować. Może się okazać, że nie jesteśmy w stanie oszacować. Ani prawnik nam nie jest w stanie powiedzieć, jaka to jest kwota. Te przedziały, w których my byśmy ją szacowali, tę stratę na przykład związaną z odszkodowaniem, się ma nijak do tego, o co wystąpił nasz kontrahent do sądu, tak? I my jesteśmy po prostu w takim rozstrzeleniu pomiędzy kwotą na przykład pięćset tysięcy a dwa miliony. Tak? Przy czym dwa miliony rujnuje firmę, bo to dwa miliony to jest kwota, której się domaga kontrahent. Nasz prawnik mówi, że to raczej będzie między pięćset a tysiąc, a milion. Jeżeli my naprawdę nie jesteśmy w stanie tego oszacować, to wtedy nie tworzymy rezerwy, bo warunkiem utworzenia rezerwy jest możliwość jej oszacowania. Co wtedy robimy? Oczywiście to nie jest tak, że my sobie pomijamy tę sytuację i cicho siedzimy, tylko musimy to opisać w informacji dodatkowej, czyli w dodatkowych informacjach i objaśnieniach. Opisujemy niestety wyczerpująco sytuację i w zależności od tego, jaką decyzję podejmiemy, jeśli chodzi o kwotę, którą, której żąda nasz, nasz kontrahent, możemy tutaj ją podać lub nie. Jeżeli uważamy, że ona jest totalnie od czapy, tak w ogóle nie ma nic wspólnego z rzeczywistymi stratami, które ewentualnie z naszego powodu mógł ponieść, to ja uważam, że nie należy podawać tej kwoty, tak? No bo kontrahent mógł sobie wystąpić o odszkodowanie na sto milionów nawet. Natomiast jeżeli jesteśmy w stanie takie widełki podać, gdzie nasz, nasz prawnik szacuje, tak, że biorąc pod uwagę licznie, linię orzeczniczą, biorąc pod uwagę straty faktyczne, które tam ten nasz kontrahent poniósł, co do których my wcale nie uważamy, że to z naszego powodu, bo gdybyśmy byli pewni, no to oczywiście powinniśmy utworzyć taką rezerwę, no ale jeżeli uważamy, że to nie, nie z naszej winy, no to możemy po prostu to określić, tak, opisać jaki jest nasz pogląd na tę sprawę. Nie musimy ujawniać zbyt wielu szczegółów, szczególnie takich, które by zaszkodziły nam w sprawie sądowej. Też ustawa dozwala, pozwala na to, aby pewne rzeczy ograniczyć informacyjnie, jeżeli to mogłoby stanowić rzeczywiście poważną ryzyko poniesienia szkody przez nas jako ujawniającego. I wtedy możemy pewne informacje tak bardziej ogólnikowo wyrazić. Po, powiem szczerze, że to jest trudne i tutaj dyskusje pomiędzy księgowością a audytorem, który przychodzi na badanie, zazwyczaj są długie i, i ciągną się bez końca, ale to nie znaczy, że jeżeli to jest trudne, to nie znaczy, że nie należy tego robić i, i po prostu temat odsuwać, tak? Więc jeżeli nie jesteśmy w stanie oszacować, opiszmy to w informacji dodatkowej, w dodatkowych informacjach i objaśnieniach. Natomiast co dalej, jeśli chodzi o przepisy dotyczące rezerw? W szczególności tutaj ustawa wskazuje, że stworzymy rezerwy na straty z, z transakcji gospodarczych w toku. Czyli mamy jakąś sprawę w toku, jak wykonujemy jakieś roboty budowlane, bo tam zazwyczaj są właśnie tego rodzaju problemy, czyli jakieś ewentualne odszkodowania, w tym z tytułu udzielonych gwarancji, poręczeń, operacji kredytowych, skutków toczącego się postępowania sądowego. No czyli to, o czym my mówiliśmy. Tutaj ustawa wskazuje w szczególności, czyli pamiętajmy, że to są tylko wymienione przykłady. Nie jesteśmy w stanie tutaj w ustawie, ustawodawca nie mógł wszystkich sytuacji wymienić. I teraz, jak, jak te rezerwy wykazujemy po stronie winien? No oczywiście w kosztach, pozostałych kosztach operacyjnych. Mogą być też koszty finansowe, jeżeli dotyczą strat z działalności finansowej, na przykład poręczeń. A tak naprawdę poza tymi właśnie finansowymi, poza kosztami odsetek, tak, czyli rezerwy na odsetki, które będziemy musieli wypłacić, to wszystkie pozostałe będą się mieściły zasadniczo w pozostałych kosztach operacyjnych. I teraz to, co wspomniałam wcześniej, rezerwy na nagrody jubileusz, jubileuszowe, na odprawy emerytalne, co zazwyczaj przy większej liczbie pracowników rodzi, znaczy istnieje konieczność tworzenia, i też rezerwy na przyszłe naprawy gwarancyjne. Tak, to są takie trzy grupy głównych rezerw związanych z działalnością operacyjną. My je nazywamy rozliczeniami, rezerwami, ale de facto w standardzie numer sześć to są rezerwy, to są, przepraszam, rozliczenia bierne. Czyli jednostka tworzy rozliczenie bierne na właśnie przyszłe wypłaty z tytułu odpraw emerytalnych, nagród jubileuszowych, czyli te pracownicze różne kwestie. Również na przykład wypłatę wynagrodzeń zaległych za, za zaległe urlopy, tak? Czyli te, te, które nie zostały wykorzystane do końca roku i będą wykorzystane w przyszłych okresach, to na to też tworzy się właśnie to rozliczenie bierne.
i na przyszłe naprawy gwarancyjne. Jeżeli sprzedajemy, zwłaszcza konsumentom, ale nie tylko, takie produkty długotrwałego użytkowania, to one oczywiście mogą się psuć. No i tutaj musimy dokonać szacunków, policzyć, jaki procent tych wyrobów, tych produktów, tych, które sprzedajemy, albo towarów, jeżeli to my jesteśmy tutaj gwarantem, będzie się psuła i jakie będą koszty z tym związane. No i to musimy oczywiście sobie obliczać na podstawie jakichś danych historycznych, czyli wyliczyć tak, pięć procent się zepsuje, trzeba wymienić na nowy. Na te tworzymy taką rezerwę, tak, czyli to rozliczenie bierne na kwotę tej wymiany, tak, czyli jakie koszty poniesiemy, żeby wymienić ten wyrób. Dalej część będzie wymagała naprawy, tak, no to jakie są koszty naprawy? I znowu dokonujemy szacunku. I tak musimy odnieść do całych przychodów, do, do wszystkich przychodów, które zrealizowaliśmy w danym roku i jednocześnie rozwiązać to, co stworzyliśmy w poprzednich latach i już sprawy się zakończyły. Tak, czyli na przykład minął okres gwarancji. To też nie jest bardzo proste, ale yy, zwykle jesteśmy w stanie sobie tutaj poradzić, ponieważ mamy pewne dane historyczne i wiemy, czy to są istotne kwoty. Może się okazać, że to nie są istotne kwoty i w ogóle nie będziemy musieli tworzyć. Ja miałam taką sytuację u klienta, który tego rodzaju naprawy świadczył i policzyliśmy w jednym roku, w drugim. To były tak nieduże koszty, jakie on ponosił, w związku z tym nie, nie tworzyliśmy w ogóle tych rozliczeń biernych. I to właśnie ustawa nazywa tworzeniem nie rezerw, tylko rozliczeń biernych, dlatego że to, te właśnie takie rezerwy, one są związane z działalnością operacyjną, czyli to nie są straty wynikłe z jakichś zaniedbań, z jakichś skutk-, jakichś skutki zdarzeń losowych, tylko one występują w naszej działalności i my po prostu się liczymy, podejmując na przykład się produkcji lodówek, liczymy się z tym, że będziemy musieli taki napraw, takie naprawy wykonywać. I te drugostronnie te rozliczenia międzyokresowe bierne ujmujemy w kosztach działalności operacyjnej i teraz standard zaleca, że jeżeli prowadzimy piątki, no to na odpowiednich kosztach, czyli na przykład kosztach sprzedaży, jeżeli to są właśnie naprawy gwarancyjne. Jeżeli to będą rozliczenia bierne na urlopy pracowników produkcyjnych, to w kosztach produkcyjnych i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli nie prowadzimy piątek, to, to standard sugeruje konto czterysta dziewięćdziesiąt, czyli tworzenie tego rodzaju rozliczeń biernych będzie nam obciążało, czy wy-, będzie wykazywane w zmianie stanu produktów. Trochę to się wydaje dziwne, bo chciałoby się wykazać to odpowiednio albo w usługach obcych, albo w kosztach wynagrodzeń, jeżeli dotyczy pracowników. Oczywiście my nie musimy zastosować się do tego przepisu standardu, bo możemy nie stosować standardu w ogóle, tak? Pamiętajmy też, że jeżeli nie stosujemy standardu jako całości wszystkich jego zapisów, to nie, po-, nie możemy się powoływać w wprowadzeniu i też polityce rachunkowości na fakt stosowania standardu. Możemy po prostu opisać te postanowienia standardu, które zastosowaliśmy, natomiast te wszystkie pozostałe, których nie zastosowaliśmy, no to po prostu nie zawrzemy.
I nie możemy się powoływać, że stosujemy standard numer sześć. Nie? To taka uwaga na marginesie. Czyli jeżeli tworzymy tak zwane bierne rozliczenia, czyli te rezerwy na działalność operacyjną, to ujmujemy w kosztach działalności operacyjnej. Nie zmienia to faktu, że w bilansie wszystkie te rezerwy, zarówno te rezerwy na straty, jak i te rezerwy na działalność operacyjną, wszystkie razem wykazujemy w pozycji rezerw. Oczywiście dzielimy na część krótko- i długoterminową. I tutaj jest pewna różnica w porównaniu na przykład ze standardami międzynarodowymi, ponieważ międzynarodowe standardy kwalifikują podział na bierne rozliczenia i na rezerwy w zależności od stopnia prawdopodobieństwa ich realizacji. Tutaj na, nasze przepisy odeszły zupełnie od tego, to znaczy nie wdrożyły standardów międzynarodowych i to, czy coś jest na rezerwach, na ósemkach, czy na rozliczeniach biernych, czyli gdzieś tam na przykład sześćset pięćdziesiąt, zależy od tego, czy dotyczy działalności operacyjnej, czy pozostałej działalności operacyjnej lub finansowej. Nie? I to, to ma swoją logikę. <clears throat> Także jeszcze tutaj wróćmy do przepisów. Powstanie zobowiązania, na które uprzednio utworzono rezerwę, zmniejsza rezerwę. No tak, jeżeli utworzyliśmy winien siedemset sześćdziesiąt jeden, pozostałe koszty operacyjne ma osiemset czterdzieści rezerwy na, przypuśćmy, jakąś sprawę sądową, no to w momencie, kiedy przegramy tę sprawę, no i jest już wyrok, tak, musimy zapłacić, wyksięgowujemy po stronie winien na ósemce i księgujemy po stronie ma na koncie zobowiązań wobec tego kontrahenta. Tak, nie ma tam żadnych przychodów i kosztów, tylko po prostu przeniesienie między ósemką a szóstką. Oczywiście będzie jakaś korekta kwoty, tak, najprawdopodobniej, bo kwota zasądzona będzie się prawdopodobnie różniła od tej kwoty, która, na którą została utworzona rezerwa. Także tę kwotę możemy doksięgować. Winien siedemset sześćdziesiąt jeden ma już dwieście dwa. Albo odwrotnie, jeżeli kwota jest niższa. I teraz niewykorzystane rezerwy wobec zmniejszenia lub ustania ryzyka uzasadniającego ich utworzenie zwiększają na dzień, na który okazały się zbędne, pozostałe przychody operacyjne lub finansowe, jeżeli dotyczyły właśnie operacji finansowych, czyli na przykład tych odsetek albo gwarancji czy poręczeń. I to tyle, jeśli chodzi o ustawę. W przypadku, kiedy byśmy zawyżyli rozliczenia bierne, czyli te rezerwy na przyszłe naprawy gwarancyjne na przykład, one zostały zawyżone, to rozwiązanie ma, tak mówi standard, ustawa o tym nie mówi, standard numer sześć, po stronie winien na koncie piątek, piątek lub czterysta dziewięćdziesiąt, czyli nie w przychody operacyjne pozostałe, tylko w koszty, ale z minusem, tak? Te nadmierne rezerwy. No zakładamy, że mamy dosyć kosztów, żeby można z nich coś było zdjąć, tak? Bo mamy koszty jakieś tam inne. No chociaż w przypadku zmiany stanu produktów może być kłopot, tak? Jestem w stanie sobie wyobrazić, że no nie mamy dostatecznie dużo kosztów, chociaż jeżeli będziemy rozwiązywać te takie rezerwy na przyszłe naprawy, które już się, że tak powiem, zrealizowały, już czas minął i tak dalej, no to, to utworzymy na nowe, tak? Bo cały czas sprzedajemy, więc myślę, że tutaj kosztów nie powinno zabraknąć. A jeżeli by tak się zdarzyło, no to po prostu musimy w polityce rachunkowości to jakoś tam opisać, jak postępujemy w takich sytuacjach, jeżeli takie, takie miałyby mieć miejsce i wtedy zdecydować się na jakąś pozycję przychodów. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o kwestię rezerw. Możecie zadawać pytania dalej na adres pytanie małpa karolina kaszubowska kropka com albo karolina kaszubowska kropka p l. Tam mieliśmy z tym drugim adresem jakieś problemy techniczne, więc jeżeli ktoś wysłał to, no i odbiło mu, to prośba, żeby podesłać jeszcze raz i będziemy się tym dalej zajmować. To znaczy w kolejnych materiałach będę odpowiadała na kolejne pytania. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i czekam na Wasze kolejne pytania. A, i jeszcze jedna rzecz. Ruszyły zapisy na webinar na temat rozliczenia kosztów. Zajmiemy się rozliczeniem kosztów, kosztów na piątkach, kontami uszczelkowymi, zamkniętym kręgiem kosztów, jak go uzgadniać, jak wyłapywać błędy, co wyszło z kręgu, ustalaniem jednostkowego kosztu produkcji i pokażę to, jak praktycznie na kontach, tak jak to jest zresztą na kursie bilansisty, jak praktycznie na kontach to zaksięgować. Będziemy się oczywiście posługiwać też arkuszami Excela. Także kto się jeszcze z Was nie zapisał na webinar, koniecznie proszę zapiszcie się. Jest post pod, przypięty na samej górze z linkiem do zapisu. Także do zobaczenia w następnym materiale. Dziękuję za uwagę.